Halo? Panie doktorze? Gdzie się urodziłem?
This is really the problem of this is of current days and.
Szukam kobiety w ciąży, która chce, bym płacił jej alimenty. Szukam pani w ciąży, która chciałaby podać mnie jako ojca, by zapewnić sobie alimenty. Karyna wstała i zesrała się. Ta piękna polska rzeczywistość. Ach no. Któż by nie chciał za darmo alimentów dostać? Tutaj jakiś facet się znajdzie, może on jakieś korzyści z tego, a w sumie to nie musi być ważne, żebyśmy my mieli korzyści, żyjemy w Polsce. Jestem w Poznaniu, czwarty dzień. Jak na razie łatwiej tu kupić jaranie niż bilet <laughs> MPK. <laughs> A tak jest chyba w każdym mieście. W Łodzi na pewno podobno łatwiej. Nie to, że wiem oczywiście z własnego doświadczenia, tylko od kolegi słyszałem. Kolega mi mówił, bo mieszkał w Łodzi i mówił mi właśnie, że w Łodzi łatwiej dostać a może obie te rzeczy? Ktoś się wkurzył i zablokował, bo ciągle wywalało korki, a podłączony był tylko piekarnik oraz pralka i farelka i betoniarka. <laughs> W sensie to jest idealny pomysł, w sensie robisz remont, to najlepiej jakby to po prawej to było twoje, a to po lewej to był sąsiad. Sąsiad do góry nie zrobi, czyli prądu nie włączy, a u ciebie prąd jest stały, bo jakby nie patrzeć, nawet w dół nie może przelecieć. Po prostu geniusz. Matki Bożej Fatimskiej Curie. <laughs> Ratujmy się. <laughs> Jeszcze tylko powinno brakować, że to wszystko było w Radomiu. To już po prostu byłoby idealne, perfekcyjne położenie. Idealne. Radujmy się w Radomiu. Wojsko. Policja. Pyszne.pl. <laughs> Nieważne jaki stan będzie w Polsce, do czego to wszystko doprowadzi. Nie będziemy mogli wychodzić na ulicę, nikt nie będzie mógł robić zakupów, nikt nie będzie mógł nic zrobić ze sobą, zabić jakoś swój czas chodząc po chodniku i nie robiąc totalnie nic, ale pyszne.pl będzie obowiązywało, ponieważ jest to praca. Jak mają wykonywać na pyszne.pl pracę zdalną? W sensie, jak sobie to wyobrażacie z polskimi ograniczeniami? W sensie, jak ma siedzieć w domu i komuś przez Skype'a pokazywać, tak to żarcie wygląda, tak, tu. Niech się pan teraz naje tym widokiem. Mocne polskie kino, bynajmniej bąbelkom dali. To nie jest kraj dla ludzi. <laughs> Podoba mi się, że z tyłu jest taka wspaniała biedronka. Jest ta torba, ta flaga, ten januszowski ryj perfekcyjny. Nie mówię o tym na górze, tylko o tym na dole. Piękny, po prostu perfekcyjny. To nie jest kraj dla pracujących ludzi. Cała reszta oczywiście ucieka. Film Prawa i Sprawiedliwości. I wszystko jasne. I wszystko stało się jasne w tym kraju. Już wszystko. Ciekawe, skąd wzięli fundusze na ten film. Ja się pytam. Pewnie z kieszeni tych pracujących ludzi, dlatego tak nie lubią tego filmu. Co do <laughs> chuja skrzypnio. <laughs> Halo? To nie jest niepoprawne, nie robi się tak na internecie, bo grzybki się inaczej obcina. Tu mógłby się pojawić poradnik grzybiarza, ale słyszałem, że ludzie nie chcą ogólnie robić poradników grzybiarza, bo to jest słaby content, więc idziemy dalej. Sejm. Od teraz żabki nie będą mogły udawać placówek pocztowych, żeby omijać zakaz handlu. Żabki. Ej, na początku myślałem, że to tak naprawdę, że takie niskie budynki, ale po prawo mi ta ulica nie pasowała z tym drzewem. W sensie inaczej. Ja osobiście uważam, że nawet jeśli to jakimś dziwnym cudem przejdzie, że okej, tylko te sklepy, które 50% mają, jeśli chodzi o usługi pocztowe, to albo A, wszyscy pójdziemy wysyłać paczki w Żabce i olejemy InPost tylko po to, żeby mieć dostęp do sklepu w niedzielę, albo opcja B, Żabka zrobi coś takiego i coś takiego, że wszystkie inne sklepy będą tylko poddalać. Może warto coś tam zrzucić. <laughs> Hiroshima, tu spadła bomba. Łódź, tu nic nie spadło. <laughs> Jak to nic, jakość życia spadło? To nie w Łodzi, tam powinno być napisane Polska. <laughs> Perfekcja po prostu. Nie no, uwielbiam po prostu, uwielbiam. Piękne. Piekary Śląskie. Kobieta zadzwoniła na telefon alarmowy 112 i wezwała policję, bo jej partner kazał smażyć kotlety. Odpowie przed sądem. W sensie ona odpowie przed sądem, że ich w końcu nie usmażyła? Czy on, że jej kazał? Niby śmieszne, ale jeśli kazał słowami smaż te kotlety, bo ci łeb ukręcę, to robi się jakby mniej <laughs> zabawnie. W sumie to prawda, wtedy to już podchodzi pod groźbę i wtedy byłoby uzasadnione, że rzeczywiście zadzwoniła na policję. W sensie wtedy jestem w stanie to zrozumieć. Ale zajebista metamorfoza. Okej, stary budynek, jakiś dziwny lepik. Ładny domek, ładny, muszę przyznać. Wystarczy, że zrobisz wszystko nowe. Wystarczy, że to na górze weźmiesz, kupisz, zapłacisz, następnie wezwiesz dużo samochodów ciężkich, które to rozpieprzą i wywiozą i potem budujesz na nowo. Jest super! I nic nie trzeba poprawiać tak naprawdę. W Polsce tak chyba robimy ze wszystkim. Warszawski kierowca autobusu, kiedy dowiaduje się, że będą robić im narkotesty. <laughs> Nie wiem, z czego bardziej się śmiać. Czy <laughs> z samego faceta i jego miny, czy z tego drugiego faceta i jego miny. <laughs> Nie mam pojęcia. Ten pies w ogóle na tej jego koszulce wygląda, jakby był strasznie zawiedziony ze swojego pana. <clears throat> Ja nic nie brałem, żeby nie było. Spokojnie, Neo. To była tylko symulacja życia w Polsce. <laughs> Każdy inny kraj na świecie powinien mieć coś takiego, że kiedy już uważa, że życie nie ma sensu, jest źle, zostawiła mnie kobieta, zdechł mi pies, wyrzucili mnie z mojej wymarzonej pracy, nie ma przede mną przyszłości. Powinien iść do takiego ośrodka, dostawać sobie cały headset na VR, zakłada go, odpalają mu taką symulację życia w Polsce i gościu po 2 godzinach wychodzi taki super szybki, wow, ja w tym państwie to w ogóle ja mam takie szanse, ta praca to było nic, ja teraz jestem w stanie pracować gdziekolwiek, bo biorąc pod uwagę Polskę, jestem w stanie żyć. Ziemniaki i do tego pire z ziemniaków. No i chleb. Bez chleba się nie najesz.
Co w takim przypadku robi babcia? W sensie mówi ci, zostaw ziemniaki, zjedz mięso, zostaw ziemniaki, zjedz chleb. Nie no dobra, babcia by nie przygotowała takiego czegoś. Co chcesz na obiad, kochanie? Coś z dzieciństwa. Robi się. Idealnie. W dzieciństwie to cokolwiek wzięte na szybko na dwór, żeby tylko wyjść i się pobawić, to było coś. Nie trzeba było patrzeć, że o, tutaj musi być taka proporcja, tutaj tyle kilokalorii. O, białka trochę za mało, to trochę dosypię tutaj. Come on. Znaleziono dziecko, które namalowało premierowi obrazek pokazujący Polską po Nowym Ładzie. Pablo Kutas. <laughs> W sensie, naprawdę? Tam na górze jest, tam jest napisane Polski Ład. I widzimy chmurki, słońce, drzewo, rodzinę i motylki. W sensie ma to sugerować też, że nawet na dom nas nie będzie stać? Złożyłem skargę przez internet na Poczcie Polskiej, że listonoszka zostawia awiza zamiast przynosić listy do mieszkania. Dostałem odpowiedź poleconym i musiałem zapierać po niego na pocztę, bo listonoszka zostawiła awizo. XDDDDD. Ja p***dolę. <laughs> 5000 polubień. <laughs> Powiem wam tak. U mnie było podobnie, tylko u mnie jest lepiej. Ja powiem wam tak, jak się mieszka w domku jednorodzinnym, to plus jest taki, że często jak paczka gdzieś leży, to nawet nie widać, gdzie leży. Więc mój oficjalnie listonosz postanowił pójść punkt wyżej. Po prostu tu są listonosze, przepraszam, tu są kurierzy, tu są listonosze, a tu jest mój listonosz. On jest naprawdę bardzo wysoko i uwaga, on już nie zostawia w skrzynce, bo po czasie się wycwanił, że narzekałem, że nie zostawia paczek, ale skrzynka za mała była. No to brał gumki, recepturki, przypinał do płotu. Ale teraz uwaga. Paczki już nie znajdują się w skrzynce. Już nie znajdują się przypięte do płotu za pomocą gumki. Tym razem chłop staje przy płocie, robi potężny zamach i rzuca prosto pod drzwi. I w momencie, kiedy otwieram drzwi, to wszystko tam po prostu leży. W sensie trudne czasy, to wiadomo. Każdy poszerza kompetencje, szuka jakby tu dorobić. Jest jedna rzecz, którą listonosze kochają bardziej niż awizo. Na przykład szefostwo, które stale dostarcza nowych <laughs> wyzwań. Jeb awizo i dymasz do Służewiec po 2 tony węgla. <laughs> W sensie, ja uważam, że wszyscy kurierzy i wszyscy listonosze, przede wszystkim bardziej listonosze, po pracy jakby chociaż raz mieli tak, że dobra, tu masz dzisiaj listy, słuchaj, pracujesz, my wiemy, że normalnie pracujesz tam od 8 do 16, ale słuchaj, dzisiaj jest tak mało paczek, że od 8 do 13 się wyrobisz, potem wracasz, mamy tylko jeszcze jedno zleconko i idziesz do domu. Chłop myśli, ła, ale zajebiście, dobra, poszedł, obcykał, wraca i no to teraz tam 2 tony węgla masz do dostarczenia. Jak to do dostarczenia? No normalnie, wsiadaj do auta i zawoź, listonosz jesteś, nie? Ktoś zamówił przez Pocztę Polską, to jest przez Pocztę Polską i tyle, musimy świadczyć usługi i załatwiamy. Cena masła ciągle rośnie. Czy to <laughs> polski bitcoin? Jeśli mieszkałoby się w małej miejscowości i codziennie chodziło do sklepu i skupywało cały czas masło, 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 to wydaje mi się, że może jest jakaś szansa, że po jakimś czasie by tego masła może gdzieś tam w jakimś mniejszym bądź większym stopniu zabrakło. W sensie, Nie każdy mógłby to masło wtedy dla siebie kupić. Jak idziesz codziennie i w sklepie jest codziennie 20 kostek i kupujesz sobie, nie wiem, 15, bo resztę ktoś zdążył kupić, to albo ludzie musieliby je wykupywać wcześniej przed tobą jakimś cudem, albo wtedy wystawiasz sobie bardzo ładną lodóweczkę przed domem i kostka masła nie 5 zł, tylko 25 zł. I w ten sposób jesteś się w tym kraju utrzymać. Działasz mniej więcej jak polski rząd. Polska rzeczywistość. Polskie drogi po zimie, jak pięknie wklejone, po prostu perfekcyjnie. Pamiętajcie, jeśli macie gdzieś przy domu rozwaloną drogę, zróbcie sobie z nią zdjęcie, bo za 10 lat też będziecie mogli sobie zrobić z tą dziurą zdjęcie. Familiada. Potoczne wyrażenie, którego używa się zamiast tak. Co my tam mamy? Ok, za 21 punktów, dobrze za 17. Nice, Przemek. No, jo, pytasz dzika czy sra w lesie. <laughs> Jakby na tablicy pojawiło się pytasz dzika czy sra w lesie i by było najwyżej punktowane, to byłoby po prostu złoto. W sensie to byłoby idealne, bo kto mówi tak, okej, dobrze, no, jo, to jest tak jak trochę z tym corocznym najbardziej popularnym słowem, w sensie raz wygrywa tak, raz wygrywa. Wydaje mi się, że w tym roku może być na przykład słowo odklejony, bo bardzo często się tak pojawia. A co wy myślicie? Jakie słowo będzie słowem tego roku? Tacy sąsiedzi w bloku to skarb. Drodzy sąsiedzi, w związku z pracami remontowymi bardzo przepraszam za utrudnienie hałasy. Liczymy na wyrozumiałość. Nowiccy spod 1. Nic nam hałas nie przeszkadza, ale po zakończonych pracach liczymy na wspólnego grilla na kamieniu przed klatką. Dla wszystkich sąsiadów z klatki sąsiedzi spod 2. Szkoda, że sobie nie zrobili takiej konwersacji, w sensie jeden, najpierw jedynka, dwójka, trójka, wszyscy się wypowiadają i pętla leci od początku. My się również nie gniewamy, bo sąsiadów fajnych mamy. Hałas jakoś wytrzymamy, a i z grilla przy kamieniu chętnie skorzystamy. Borowicze spod 5. Przy grillu im wypomnę. <laughs> Tak sobie wszyscy usiądą w takim humorze, nie? Wy kurwy. Długo jeszcze ten remont? Bo spać nie można. Do widzenia. <laughs> Rzeszów. A, centrum Rzeszowa. Dokładnie <laughs> takie, jak zapamiętałem. <laughs> Ale co jak co? Rzeszów to musi być duże miasto. Widać, że droga niejedna prowadzi do tego miasta. I nawet prąd mają, bo słup w tle stoi. Tyk i masz mieszkanie dwupoziomowe. Raczej dostęp do sąsiadki. <laughs> Przychodzi mąż sąsiadki, jak się tu dostałeś? A ty mu robisz prezentację, zapraszając go na balkon i panie, jakie schody odjechałem, patrz. Perfekcja, po prostu pierwsza klasa, idealnie. Co prawda nie wiem, czy nie, to muszą być jego okna, w sensie te okna to są jego okna, bo to jest klatka schodowa. W sensie no, pogratulować, pogratulować.
I sąsiadki schodów. Ktoś z Państwa potrafi to inteligentnie wyjaśnić. Na obrazku załączonym widzimy schody, a po bokach siatka, więc logiczne, że przechodzisz po schodach. W czym jest problem? Jak się leży, to widać z okna, kto wchodzi. No, no, ej, legitne, leżysz sobie na brzuszku czy na pleckach, patrzysz, a tam Heniek wchodzi sobie. Bo widzisz, że przechodzi, bo tak to jest dosyć niskie, ale jak wchodzi na schody, to już się staje wysoki. Na krótką chwilę. Toaleta specjalnego przeznaczenia, przystosowana do nauki mężczyzny siusiania na stojąco. I zapalić sobie może na świeżym powietrzu jednocześnie. Chyba że akurat pada, to może być trochę gorzej. Ale muszę przyznać, że bardzo ciekawy sposób, w sensie bardzo fajne umiejscowienie toalety. Myślę, że do siadania taka fajna, ale do stania trochę gorzej. Może to jest toaleta dla kobiet. O! Klient chciał światłowody, to ma światło i wodę w jednym. <laughs> Przychodzi monter i się pyta o światłowód. A ty mówisz, tutaj mam w kontakcie wszystko podłączone naraz, proszę pana. <laughs> Piękna rureczka. Jakby nie można było w ścianie schować. Oczywiście trzeba pokazać, że bogaty, o panie, tutaj miedziane rurki mam, nie jakieś byle stalowe czy z aluminium. Podpowie ktoś teraz, jak to ładnie wykończyć. Ale że aż taka architektura! Po prostu ja rozumiem, oni chcieli mieli za dużo rury kanalizacyjnej, a chcieli oszczędzić na rurze do zlewu. To jest logiczne, okej. Rura powinna być przejrzysta, jak w aquaparku. Tyle radości w jednym miejscu. <gasps> To jest genialne po prostu, perfekcyjne. I wtedy jak nawet zapchać się kibel, to wiesz, w którym miejscu. To jest perfekcyjne rozwiązanie. Każdy powinien takie stosować. W sensie, jak się zapcha, to potem nie ma problemu, że o, dostęp do rury gdzieś za kiblem trzeba się namachać czy kibel odkręcać. Proszę bardzo, perfekcja. Odpinasz jedną rurę i wszystko leci. Morze Bałtyckie na brzeg wyrzuciło jedną torpedę. I teraz wojsko polskie ma jedną torpedę. Kiedyś mieli już jedną, ale zgubili w morzu. Stan na magazynie 1. Zgubiła się. 0. Jednak znaleźliśmy w morzu. 1. Zostaliśmy wyzwoleni spod niemieckiej okupacji. Przez Związek Radziecki. Na pewno nie przez Francję. Ale przez Francję wy możecie stawiać kolację. Albo, dobra, daruję wam tą kolację. Możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Jeśli oczywiście wam się spodobał ten odcinek. Jeśli chcecie więcej, oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Czy ja już to mówiłem? Miałem też coś jeszcze zanotowane. A, i pamiętajcie, by zostawić łapkę i subskrypcję, jeśli chcecie więcej takich odcinków. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, w którym mam nadzieję, że też zostawicie łapkę w górę i subskrypcję. To już chyba z drugi raz powtórzę, no ale nieważne. Trzymajcie się, cześć!